Cześć, siemano ludziska, witam was już w drugim odcinku z gry Zombie Tsunami. No i dzisiaj mam nadzieję, że odblokujemy sobie nową czapkę, ale też chciałbym dzisiaj przetestować nasze zwierzątko, które ostatnio dostaliśmy, czyli pterodaktyla. Pterodaktyl, Blinks an extra. A czyli w tunelu będzie nam dawał dodatkowego cywila do zjedzenia, więc zobaczymy, przetestujemy go. Też dzisiaj chcę odblokować ten bon za te mózgi. Może się uda, no ale bez zbędnego przedłużania. Lecimy z gierką. Dobra, poza odcinkiem sobie trochę pograłem, się bardziej tak zapoznałem, że możemy sobie kupować czapki, że musimy robić te questy tylko dlatego, żeby wtedy, wiecie, kurczę, zdobywać te miksturki, jak macie oznaczoną liczbę miksturek, na przykład, nie wiem, na przykład macie już 10 miksturek zrobione, dostajecie tam jakiś puchar do tych pucharów, więc też spoko rozwinięta bardzo jest ta gra. Dobra. Naprawiłem też dźwięk, bo w ostatnim odcinku, w poprzednim odcinku coś dźwięk nie chciał działać, raz działał, raz nie. Teraz już to naprawiłem, powinien działać. A jeżeli znowu nie będzie działał, no to piszcie. To wtedy się jeszcze bardziej pokombinuję, dobra. Mamy bonusa i co to będzie? UFO. UFO. UFO nam daje dodatkowego zombiaka raz na jakiś czas. UFO też jest bardzo przydatne. Jeżeli macie na przykład jednego, już prawie gniecie, a tu wam nagle respi więcej, więc... I tam chyba 3 z respi i potem odlatuje. Ale na większych poziomach to więcej respi. Dobra. Zobacz, jeszcze nie widziałem, jak ten pterodaktyl w ogóle działa. Tego nie przeskoczymy, no to trzeba to pominąć. Jeszcze ani razu chyba nic nie pokazał ten pterodaktyl. Czekajcie, teraz jest tunel. A nie, zobaczcie, jest! Był człowiek dodatkowy. Więc ej, no to... Czyli on tak działa? No dobra, jak był człowiek dodatkowy. Kurczę, mogę... Ej. On złapał kogoś za gacie i nam go... Co? Ej. On złapał kogoś za gacie i nam go dał. Ej, no. Dobra, jest 10, mamy tego zrobione. Nie wiem, o co teraz będzie chodzić. Ale dobra, zobaczcie, ma tylko dwóch. Dobra, już mam 5. Bo to daje chyba ta grupka, nie, 4 dało. O ja cię mam znowu dwóch. Jeden. Bonus jaki? Quarterback. O, to też jest bardzo dobre, bo to rozwala wszystko, co stanie mu na drodze. Zobaczcie. I jeps. I jeps. I tak możecie rozwalać, tak koksić. Nie, jeps. Quarterbacksy. Dobra.
Czyli one się też, ale też od niektórych leveli tam odblokujemy nowe na przykład bonusy, takie jak tam patrzyłem Rider, Moto Rider, że takie wiecie, Ridersi. Też patrzałem, jakieś tam były z jetpackami jakieś, więc wiecie, naprawdę gra jest rozbudowana. A wiecie, że takie gry typu, na przykład, nie wiem, takie gry, które prawie nie mają w ogóle fabuły, nie wiadomo, o co chodzi, a ta no trochę fabułę ma. Dobra, odleczymy się, bo chcę ten bon zobaczyć, co ten bon cały daje, bo tego jeszcze nie sprawdzałem, ale dowiedziałem się, że jest taki bon. No i też właśnie jeśli chodzi o to, no to nie takie przykładowe, gdzie nie poznajemy fabuły, tylko gramy. No a tutaj jakaś tam fabuła jest, bo tam pokazuje, że jest apokalipsa zombie nadchodzi, no i wiecie, wszystko się tak zmienia nagle. No i wiecie. 10 już mamy na 10. Ej, kiedy? Okej, 10 na 10. Nie wiem, za co to dostanę, pewnie kasę albo diaksy. O kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę. No dobra, szkoda, bo to był bonus, no ale dobra, zrobiliśmy dwa questy. No i co nam zostało? Turn 10 trafi, no dobra. Skolektować 200 monet i 10 zielonych świateł. Mamy trafić, no jeszcze dwa bonusy zdobyć. Okej, ej, zobaczcie. <gasps> Wow, dostaliśmy gemy. Ale fajnie, ej, a co już można kupić za gemy? Dobra, już jestem, musiałem zrobić cięcie, bo ktoś mnie tam wołał. No ale już nie wnikajmy, nie zmieniajmy tematu. No i też tak sobie pomyślałem, że kupię jakieś czapki, więc sobie zakupimy Zombie Cup. Sobie je weźmiemy. No, o i zombie ten możemy ulepszyć, ale to jeszcze nie dzisiaj. Dobra, lecimy jeszcze raz, Playagon. No ale wolny, ja cię, wolny, wolny, wolny. Chyba jeszcze bonu nie odblokowaliśmy, nie? Jeszcze trochę nam zostało. Z kilka, na pewno, z 10 na pewno. Dobra, mamy to zmienić na zielone światła, dobra. O kurczę, ja się zagapiłem. To też trudno, bo tu jest taki dużo tych rzeczy naraz w tle wstawionym, że tu można się po prostu zagapić. No ale gra jest ładnie zrobiona. A najważniejsze to jest to, żeby się podobała innym. Na pewno nieraz w to graliście, a jak jeszcze nie graliście, no to polecam. Dobra, rozwalamy samochodzik. Okej.
No dobra, lecimy dalej. Dobra, bonus jest. Co to będzie? Tsunami! Tsunami! No dobra, rozwalamy. Ten przy okazji światło możemy tu zmieniać, nie? Jest naprawdę spoko i się opłaca. No dobra. Już rozwaliliśmy czołg. Okej, autko już rozwalimy spokojnie. I nie, zmiana, nie. Jaki taki tramwaj zrobili. Pierwszy spadł, to już od razu wszyscy spadli. O, jest bon, jest bon. Zobaczymy, co to jest. Scratcher, a możemy też to sprzedać, ale dobra. Wow, dwa razy zombies. A tu? 150K. Ej! Te bony są super. Ej, no szczerze powiedzieć, no to są super. I tu możemy go kupić za 1000, ale dobra ludzie. My sobie kupimy jeszcze ulepszenie do zombie, że dostajemy na początku dwa. I wtedy macie szósty level, czwarty level, ninja. O, ninja jeszcze nie byliśmy. A zobaczcie, balonem już byliśmy. Patrzcie, tutaj jest gold, na przykład mecha, rider, no i tutaj uleczanka, czy jakaś tam rider, zobaczcie. Naprawdę spoko. Okej. No, te ptaszki tylko za gemy. A z tego co pamiętam. O, fuzjon, co to jest fuzjon? Dobra ludzie, trzeba to wszystko ogarnąć, ale na razie nie. Like to get 15, 500 coins, czyli jak się... Nie, tu pisze, że jak się zalogujemy na Facebooka, to dostaniemy chyba 100 gemów. Coś w tym stylu, no. 100 gemów, 500 kasy. Możemy zjadać swoich przyjaciół, żeby mieć więcej. Ale fajnie. Dobra. Lecimy. Dalej. Okej, te światła też musimy rozwalić. Tak wolno zawsze jest na początku, że się trudno coś robi. Okej, światło zrobione kolejne. I kolejne światełko. Tyk, tyk. Tyk, tutaj, o, turn 10 traffic lights. Green. Jeszcze może jednego bonusa zbierzemy. Nie, po tej rundce sobie zakończymy odcinek. Drugi z naszej gierki Zombie Tsunami.
No, widać, że wam się seria podoba, bo pod ostatnim odcinkiem z tej gry było tam z 5, 6 łapek, więc naprawdę. No i kilka wyświetleń, z 10 tam. No jak na takiego początkującego to jest naprawdę dobry wynik. Więc, o, jest bonus, dobra, zobaczymy, co to jest. Giant Z! Giant Z. Tu, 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 tu. A ten pterodaktyl też czasami on złapie za majtki i nam go daje do pożarcia, więc naprawdę też czasami się ten nasz pterodaktylek przydaje. O, kolek 200. O, wszystkie questy mamy zrobione. O kurczę. A się zagapiłem teraz. W te questy. Dobra, mamy tutaj żołnierza. Nie, nie, nie. Czemu? Czemu wy mi to robicie? Dobra, ludzie, ale będziemy mieli chyba trzeci level. Yes! 200, 300 kasy. No i hat, dobra. To dalej jest. Traf te światła tutaj. A zobaczcie, ta ostatnia miksturka. Win jeden lottery scratch. Czyli tą loterię, dobra. Mamy coś nowego. Cowboy. Kupujemy. Cowboy. And equip. No i dobra. Coś jeszcze? Bójmy sobie. O nie. Dobrze, więc to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się już w następnym odcinku z gry Zombie Tsunami jutro. Na ra ska.